Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Oto Don z hotelu Blue, niebieskiego hotelu. Potrzebujemy cię dzisiaj. Recepcja poszła do domu, więc niektórzy mają problemy z obiadem, więc cóż, będziemy mieli trochę VIP-ów, którzy będą głodować dzisiaj z nami. Przygotuję dzisiaj świetny posiłek. Zrób, dopnij wszystko na ostatni guzik. No i miłej zabawy, wiadomo, gdzie jest Lachon, Lachon się kąpie. Także cóż, widzę, że odstępy czasowe, które pojawiają się w grze, nie są aż takie trudne. No, widzę, jakiś trollface tutaj siedzi. Bardzo mnie zastanawia, co to jest za maska. Szósty chapter, Clean Hit. Start with knife, czyli zaczynamy z nożem, a ten co daje? <gasps> Więcej przemocy. Okej. Trochę kiczowato, szczerze mówiąc. Ale przynajmniej już teraz wiemy, gdzie jest broń. I z czym do ludzi. Wow! Co oni mają, jakieś piździki? A. I to nie jest źródłem problemu. Dobrze. Teraz on. Okej, stage clear. Wszyscy barmani tutaj uspokojeni. Patrzę na te sałatki, może coś tam znajdę, chociaż wątpię. Dobra, winda. Co my tu mamy? No, okno nam każą iść, no to spoko, to idziemy. No, wysiadka. A, okej. Czy jego już wcześniej nie spotkaliśmy? To jest pytanko. Kurczę, okno. Aha! Dobra, wiecie co, ja po prostu spróbuję pójść tędy. Aha, czyli widzę, że tu ktoś po prostu sobie zwyczajnie siedzi. Aha, czyli za trzecim, patrzcie, raz, dwa. Jeszcze raz. Raz, dwa. Raz, dwa.
Kurde, ja bym go chciał strasznie pozbawić życia, no ale widzę, że nie będzie mi to dane. Broń białą bym chciał też. A, nikogo już więcej tu nie ma oprócz grubasa na sraczu. Tak trochę głupio mi zabijać, kurczę, gościa, który siedzi na kiblu, ale widzę, że nie mam innego wyjścia. Wiecie co, wezmę sobie literkę i... Dobra, weźmiemy sobie po prostu tą broń, bo ona wydaje się na fajną, wygląda na fajną. A więc nie wiem do końca cholerka o co chodzi z tymi literkami, no ale cóż, być może w przyszłości się dowiem. Będziecie tak mili i mi powiecie. Anyway, nie wygląda to źle. A minus, wow, pierwsza ta, którą dostaliśmy. A, i George'a dostaliśmy, żyrafę, nie wiem co to daje, ale... Okej, o, mój mężczyzna, jakkolwiek to... Nie, mój chłop, tak. O, stary, cieszę się, że cię widzę. Czytałeś w ogóle newsy o zabijaniu? Teraz zdradzę ci sekret, którego nie powiedz nikomu. Ale mam przyjaciela, który jest w policji i mówi mi wszystko, co się dzieje. Jest więcej niż jedno morderstwo. Grupa... A, jest ich! Grupa ludzi noszących maski, zabijających ruskich. To jest jak z filmu. Fascynujące. A, i możesz wziąć każdy film, jaki chcesz. Obojętnie jak. Na za darmo oczywiście. Czyli mogę sobie jakiś film stąd podkorbić. Więc jest spoko. No i cóż. Pa, pa. Do jutra.